Siemka, z tej strony ProSouth, a to jest kolejny odcinek z LEGO Star Wars The Complete Saga. Jak sami pamiętacie, skończyliśmy sobie cały tryb fabularny, tak, skończyliśmy sobie cały tryb. Eee, ja sobie ogarnę teraz takie pierdołowate rzeczy, czyli o, to chyba e, można było te postacie zdobyć e, w tym pierwszym, w pierwszym poziomie. Tego już nie. Dobra, tak więc zaczynamy. Pierwszy poziom to jest The Phantom Menace i Negotiations. I słuchajcie, okazało się, że w trybie challenge minikity są kompletnie inaczej wzięte. Więc no, to troszeczkę nie będzie miało różnicy, ale to i tak nie zmienia faktu, że ja i tak e, zrobię to wszystko w jednym odcinku. Tutaj mam bardzo fajny poradnik, ale to po prostu zajebisty poradnik. To pominiemy. I zią. O Jezu, to skakać nie umie. O, Darth Vader, fajnie. Możliwe, że nawet dłuższy wyjdzie ten odcinek, nie? Niż poprzednie. Może tak wyjść. Dobra, tutaj będzie pierwszy minikit do zebrania. O Boże. O właśnie. Jezu, w końcu mogę zebrać minikita na legalu. O Boże. O, tutaj będzie minikit właśnie. Dawaj, Anakin.
Już wyciągam miecz. Dobra, fajnie. Nie wiem, co to jest, ale jeśli daje pieniądze, to chętnie przyjmę. To nie daje mi Nikita, od razu mówię. Ale daje pieniądze, widzę. A nie! O kurwa. Chwila, mogę to... O, dobra. Tam widziałem tysiaki. O kurwa. Oh my god. To chodzę. Dobra, ogólnie tutaj będzie jeden z tych minikitów. Tych niebieskich. Ogólnie fajnie zrobili, bo ja mam teraz poradnik, nie? I bardzo fajnie to wszystko zrobili tutaj. Nie są po angielsku, ale no... Mi angielski nie przeszkadza, naprawdę. To jest najmniejsze zmartwienie. I chyba jedyne zmartwienie. Hm. O, dobra, tu musimy Anakina wziąć. Jezu, to się samo... Jaka ta postać jest inteligentna, ja pierdolstein. Dobra, trzeci minikit. O, tam jest jeszcze właśnie. Trzeba to normalnie ustawić jakoś. A to chyba Jar Jara trzeba. What the fuck?
O, dobra. Są pieniążki. I power up. O, bo mam magnes, dlatego tak szybko wziąłem wszystko. Się z tym śpieszyłem właśnie. Mm, Okej, tutaj będą chyba dwa minikity. What the fuck? <laughs> What the fuck? Co to było? Chociaż tysiaka zebrać, o. Nie no, muszę Jar Jara, Jar Jara chyba wziąć. O! Cacy. Doleciał. Aha. No Jezu, musi to tam latać. Krwi sobie napsuje na tym. Nerwów. Przede wszystkim. No Jezu, ile można? Ja chcę tylko pieniądze. Pieniądze i pieniądze. Dobra. <laughs> O Boże. A, to jest R dwa D dwa. Znaczy terminal dla niego. O, to chciałem powiedzieć.
Aha, udało się. W ogóle nie wiem, po co to jest. I to mi nic teraz nie dało w sumie. A, to jest pewnie, żeby się wydostać normalnie. Okej. Ile mam już? Siedem. Mhm. Dobra. Lecimy droideką, bo ona jest dosyć szybka. Chciałem jeszcze o pieniądze. O, właśnie, tak myślałem. Jar Jar. I zostaną dwa za tym, tym. Mhm. I jeszcze czerwony klocek. O tym bym jeszcze zapomniał. Kurde. No ej! Dajcie mi spokój. Boże, nie wiem, po co mi dał te droidy, naprawdę. Tutaj właśnie, gdzie był ten tysiak, tu o, będzie ten niebieski minikit w, z challenge'a. E, o. A, to byłem, to był mój kompan, okej. Fajnie wiedzieć. Tutaj mi się wiatrak zrobi chyba? Tak mi się wydaje. Nie, tu po prostu się przesunie. Tu będzie czerwony klocek? Tak.
A, dobra, czekajcie. A, dobra. Jeszcze raz. O i cacy. Ciekawe, co to za klocek będzie. Co mi da? Co mi dasz, co mi dasz? Dupy ci dam. Dobra, ale jeszcze jeden minikit został. Który ma być jakoś tutaj. O, nawet go widać u góry, o. Kurwa, zapomniałbym prawie o pieniądzach, nie? Że muszę coś takiego zbierać. W ogóle na początku myślałem, że tutaj się ten... Jak pierwszy raz grałem, to że tutaj się zrobi ten czerwony klocek. O właśnie. Nie wiem, o co z tym chodzi. Czekajcie, może... O, fajnie, fajnie. Kurde, ale ja nie mam tych pieniędzy praktycznie. O co chodzi?
No jeszcze wy się pruć będziecie. Będę tak robić, żeby nie umrzeć. Też taktyka wzięta chyba z pierwszego odcinka. Nic tu nie ma. Ja pierdolę. No, <clears throat> co za grubas. Dobra. Ogólnie słuchajcie. O! O to mi chodziło. Jest jakaś wesoła droideka. Chociaż czekajcie, nie będę na razie tego robił. O! Tu jakieś pieniądze są. No na pewno! Spieprzać! Bo mnie rozwalicie. Dwa serca są. Lol, mnie tu nie było? Czy co? Nie byłem. A czemu to nie poskładałem? Jestem debilem. Darmowe pieniądze. Chyba sześćdziesiąt dwa tysiące trzeba zebrać jakoś tak. O nie, jednak nie. sześćdziesiąt trzy może? Albo sześćdziesiąt dwa i pół. O. True Jedi, proszę bardzo. Pierwszy w grze. Dobra, Mos Eisley Cantina, Save and Exit. Super Gong Unlocked. Okej. Czekam na jakiś mnożnik, żeby było mi łatwiej w następnych poziomach.
Ale słuchajcie, o właśnie. Ja widzę się z wami w challenge'u. Tak więc no, ja zaraz do was wracam. Dobra, słuchajcie, jestem już z powrotem. E, zaczynamy nasz challenge. Lecimy. Droideka. Siup. Mogli sobie wrogów odpuścić. Tutaj teraz po prawo. No Jezu, weź to! Ty jesteś kurwa tępy. Kurwa, no tępy jak... Weź może jakaś inna postać. Może zwykły Jedi? Nie, mam tylko tych. Super. Super, zajebiście. Dobra, teraz w lewo. No ta, jeszcze te. Spierdalać. Łomy. Czekajcie. Nie, to będzie jakoś po lewo. Chociaż... Chwila. Dobra, niech będzie ten Wicket. Ej, chwila, o co chodzi? A tu jest! Boże! Jak jestem debilem. Ci.
Dobra. Wydaje mi się, że chyba ten. No. A, dobra, nieważne, nieważne. Tu jest Minikit, po prostu na ziemi. Ale nie, muszę jeszcze na ten, na górę iść. Jar Jar. No Jar Jar, kurwa mać. Dobra, to żeby się ta bariera opuściła. Dobra, i droideka. Lecimy droideką. Chwila. Pięć powinno być, dobra. Dam radę. No spokojnie. Jedna czwarta czasu dopiero zeszła. No, mhm. Dobra. Ej, chwila, chwilunia. What the fuck? Fajnie, że mam pokazane tylko dziewięć. No ładnie, no ładnie, kurwa. Dobra. Może za koniec poziomu się dostaje? Chociaż? Chwila.
Bao, bao. Dobra. No i oczywiście. Nie bijcie mi Jar Jara. Piechuję. No i co? Zobaczę, czy w poprzednich poziomach też jest dziewięć tylko. Nie! Hm. Fajnie. Fajnie. Następnym tym to jest... <laughs> No... pięć normalnie pokazane. Boże, pięć. dziesięć normalnie pokazane. To co? Zdajemy się na siebie? Mamy dużo czasu niby, nie? Oj, wydaje mi się, że może tutaj. Nie. <clears throat> Droideka, droideka. Dobra, zdajemy się na siebie pierwszy raz.
Ej, może tam gdzie jest klocek? Tak. Mamy to. Zajebiście. Dobra. Również challenge mod udało nam się zdobyć. Ja pierdzielę, to mi daje kasę. Ale fajnie. Ja pierdolę. O tym to nie wiedziałem, bo nigdy nie przechodziłem challenge'a. Ale chociaż... Nie no, nie ma zaznaczonego tutaj tego minikita. Dobra, poziom Negotiations zrobiliśmy na sto procent. Nasz następny poziom do zrobienia sto procent to będzie Invasion of Naboo. Tak więc na razie i cześć, do zobaczenia na następnym odcinku z LEGO Star Wars The Complete Saga.